Hej siemeczko, witajcie z tej strony Gileon i witam się w sklepie 5 stycznia 2024 roku. No i co, Cell Freezer nadal w sklepie, Goku Black to samo, Dragon Ball nadal w sklepie, Zawadiaka za 800, Siewca za 800, Maniaczka za 800, Headbanging za 500, Zakręć biodrami za 500, Miraż nadal w sklepie, zestaw As Złoconych Szubrawców za 2800, mi tyle pokazuje, bo mam cały zestaw, a normalnie ten zestaw, jeśli nie ma żadnego itema, kosztuje 1800, As Złoconych Szubrawców za 1000, zapasy kasy za 200, wyłom w skarbcu za 500, kombokopter za 800, Becky Lynch i Bianca Belair nadal w sklepie, John Cena to samo, Futurama nadal w sklepie, 2023 na bis to samo, Lamborghini Huracan STO nadal w sklepie, Diesel to samo, The Weeknd nadal w sklepie, Ścieżki jamowe to samo, Iskra nadal w sklepie, Zakręcacz to samo. No i co, jeśli sklepik wam się podobał, to pamiętajcie, sub z łapka w górę, kod Gileon w sklepie, a się z wami żegnam, siemneczko.